Dokładnie 16 lutego 2020 roku nasz najlepszy jak do tej pory zawodnik w NBA Marcin Gortat przeszedł na emeryturę. Co oznacza, że od 2 lat nie mamy żadnego aktywnego zawodnika pochodzenia polskiego. Czy tak już zostanie? What's up everybody, z tej strony KuTi i tym razem przyjrzymy się sylwetkom naszych polskich zawodników, którzy mają szansę dostać się do NBA. Ciekawi? No to zaczynamy. Aleksander Balcerowski. Olek dał się poznać lepiej, grając dla reprezentacji Polski w Mistrzostwach Świata w 2019 roku. Ale o talencie Balcerowskiego wiadomo było już od dawna. W najlepszej hiszpańskiej lidze ACB zadebiutował, mając tylko 17 lat. W ostatnim swoim roku w Gran Canaria Balcerowski dotarł ze swoją drużyną do półfinału Eurocup i został wybrany najlepszym młodym zawodnikiem tych rozgrywek. Taką nagrodę w swoim dorobku przed NBA mieli tacy gracze jak Jonas Valanciunas czy Kristaps Porzingis. Co prawda Balcerowski zgłosił się do draftu w 2021 roku, ale z niego szybko zrezygnował. Postanowił sobie dać jeszcze jeden rok i przenieść swoje talenty do Serbii, do drużyny KK Mega Basket, która słynie ze ściągania do siebie młodych, utalentowanych zawodników. Spod tej kuźni talentów do NBA dostało się aż 14 zawodników, w tym niedawny MVP ligi Nikola Jokic, czyli możemy być spokojni o rozwijaniu warsztatu Balcerowskiego. A jeżeli o warsztacie mowa, to Balcerowski już teraz dysponuje naprawdę potężnym arsenałem ofensywnym. Do tego jest bardzo wysoki, bo ma aż 219 cm wzrostu i waży 123 kg. Co prawda nie jest elitarnym atletą, ale mimo swoich gabarytów to potrafi się ruszać. A co najważniejsze, jest dobrym strzelcem. A to ogromny atut w dzisiejszej koszykówce. Idealnie wpasowuje się w nowe trendy w NBA i trzeba powiedzieć to głośno. Takich centrów liga teraz szuka. Niestety, ale nie wszystko jest takie kolorowe. Balcerowski musi jeszcze poprawić fizyczność swojego ciała, czyli dosłownie dodać trochę masy. Choć mówi się, że Olek jest silny, to czy na tyle, żeby przepychać się pod koszem w NBA? Przedsmak tego już mieliśmy w ostatnim meczu z Litwą w Kownie, gdzie Balcerowski dosłownie odbijał się od Jonasa Valanciunasa. Mimo to, że Jonas robił z nim co chciał, to Olek pokazał się z bardzo dobrej strony, zwłaszcza na atakowanej połowie. Balcerowski z roku na rok robi fajne postępy, jest zmotywowany i ciężko pracuje. Dzięki takiemu charakterowi i jego warunkom fizycznym, które są teraz bardzo poszukiwane w NBA, możemy spodziewać się, że Olek spełni swoje marzenie. I jak sam mówi, cel jest jeden – walka o kontrakt w NBA. Pozostaje tylko trzymać kciuki.
Jeremy Sochan. Niech was nie zmyli jego zagraniczne imię i nazwisko, bo Sochan jest Polakiem z krwi i kości, bo lubi pierogi. No, nieważne. Jego ojciec pochodzenia amerykańskiego, matka z Polski, a sam Jeremy urodził się w Stanach Zjednoczonych. Choć później dorastał w Anglii, to jednak sam Jeremy uważa siebie za pół Polaka, pół Brytyjczyka. Taki to miks kulturowy. W każdym razie mama, która sama kiedyś grała w koszykarskiej drużynie Polonii Warszawy, skontaktowała się z polską kadrą, że zna jednego chłopaka w brytyjskim Milton Keynes, który chce reprezentować Polskę na scenie międzynarodowej. Po czym jej syn został w 2018 roku zaproszony na obóz. Po tym jak się dobrze zaprezentował, Sochan trafił do juniorskiej reprezentacji Polski i wtedy mogliśmy go wszyscy poznać bliżej. Debiut w Polsce iście wymarzony. Polacy z kadry juniorskiej wygrali Mistrzostwa Europy do lat 16, a sam Jeremy został wyróżniony nagrodą za najlepszego gracza tych rozgrywek. W 2021 roku Jeremy miał swój debiut w polskiej reprezentacji, grając przeciwko Rumunii. I to był kolejny debiut marzeń. W 29 minut Sochan zdobył 18 punktów, 3 zbiórki, 1 asystę i 2 bloki. Ale wróćmy jeszcze do roku 2020. Sochan przeniósł się z Wielkiej Brytanii do liceum w Ameryce, ale był tam stosunkowo krótko. Jeremy z uwagi na sytuację pandemiczną zdecydował się spędzić jeden rok w niemieckim Ulm, które jest znane z bardzo dobrego kształcenia młodzieży. Jednak gra w Europie miała być tylko przystankiem w podróży, bo już w 2021 roku Jeremy dostał stypendium od Uniwersytetu Baylor z Teksasu i od tamtego momentu Sochan błyszczy w barwach Baylor Bears. Jeremy ma świetne warunki, mierzy 206 cm wzrostu i waży 104 kg, co czyni go już teraz fizycznie gotowym na NBA. Nieważne w jakiej roli go postawisz, Jeremy może grać w każdej. Na tle kolegów Jeremy wyróżnia się dobrym atletyzmem i wprowadza dużo energii na parkiet. Ale przede wszystkim wyróżnia się jako wszechstronny obrońca. Jest silny i bardzo dobrze zbiera piłki z tablicy, do tego ma przebłyski w ataku. No właśnie, główne wady wymieniane przez scoutów to właśnie jego skromne umiejętności w ataku. Na ten moment nie potrafi wykreować sobie sam pozycji do rzutu. Do tego musi poprawić trochę dribbling i wyrobić sobie solidny rzut za 3 punkty. Ale Sochan ma ogromny potencjał, który zauważyło już wielu scoutów. Zwłaszcza że w NBA już trochę zapomniano o pozycji 3&D, czyli taki zawodnik, który solidnie rzuca za 3 punkty i jest bardzo dobrym obrońcą. Tacy gracze dalej są na wagę złota i odnajdą swoje miejsce w każdej drużynie. Dlatego Sochan jest idealnym materiałem do pracy w tej płaszczyźnie. A może nawet i kimś więcej? No zobaczymy. Na ten moment mówi się, że Jeremy może być wybrany nawet w pierwszej rundzie draftu do NBA.
Co by skutkowało, że zostałby pierwszym polskim zawodnikiem wybranym w pierwszej rundzie. Jednak Sochan może chcieć zostać jeszcze jeden sezon w Baylor, żeby zaatakować NBA w następnym roku, odgrywając tym samym na uczelni jeszcze większą rolę. Co Jeremy Sochan by nie wybrał, to jest on aktualnie najbliżej sięgnięcia po NBA. I trzeci nasz rodzynek, Igor Milicić Junior. Jeżeli interesujecie się polskim podwórkiem, to na pewno go kojarzycie, bowiem jest on synem sławnego chorwackiego koszykarza Igora Milicicia seniora. Milicić senior grał na polskich parkietach. W 2003 roku otrzymał polskie obywatelstwo, a od niedawna prowadzi naszą polską reprezentację w koszykówkę. Wracając do młodego, to o Igorze nie jest tak głośno jak o Sochanie, ale to tylko pozory, bo junior ma papiery na zawodnika NBA. Milicić dał się poznać lepiej na międzynarodowej scenie w 2020 roku, kiedy to grał w drużynie rezerw w Ratiopharm Ulm razem z Jeremym Sochanem u boku. W międzyczasie grając w Orange Academy, czyli w takim drugim klubie do rozwijania młodych graczy, Igor zdobywał średnio 13 punktów, 5 zbiórek i prawie 2 asysty na mecz. I jak się później okazało, Igor był bardzo mocno obserwowany przez amerykańskich skautów. Do juniora zaczęło trafiać mnóstwo ofert i jak sam Igor mówi, to była trudna i zarazem ważna decyzja w jego życiu. W końcu wybrał Virginia Cavaliers, czołowy zespół NCAA, który od lat bije się o czołowe lokaty w lidze uniwersyteckiej. No dobra, to co tak zachwyciło skautów w Igorze? Niestety w internecie nie ma dużo materiałów z akcjami Milicicia w roli głównej, więc muszę posiłkować się artykułami, których też jeszcze nie ma za dużo. Dobra, ale zacznijmy od parametrów fizycznych. Oficjalnie według ESPN Igor mierzy 208 cm wzrostu i waży 101 kg. Co jak na pozycję, na której gra, czyli rzucający obrońca, wydaje się trochę za duży i właśnie to jest to, co go wyróżnia, czyli wszechstronność. Igor ma rozmiary, by grać zarówno na niskim, jak i na silnym skrzydle, ale jego umiejętności pozwalają, by wystawiać go jako obrońcę. To jest właśnie współczesna era koszykówki, bez podziału na pozycje. Milicić mimo swojego wzrostu bardzo dobrze czuje się z piłką w rękach, ma niezły kozioł i potrafi obsługiwać kolegów, a do tego już teraz ma bardzo dobry rzut. Choć Igor uważa się za dobrego strzelca, to dalej trenuje, by stać się elitarnym rzucającym, przy tym podpatrując swojego idola w NBA, czyli Kevina Duranta. No właśnie, jak mówimy o jego mocnych stronach, to ciężko nie wspomnieć o jego etyce pracy. Dużo osób potwierdza, że junior na salę wchodzi pierwszy, a wychodzi ostatni. Czy kogoś wam to nie przypomina?
Kobe!
Milicić Junior wyróżnia się na tle kolegów właśnie dzięki swojej ciężkiej pracy. Sam Igor to potwierdził, udzielając wywiadu dla NetScout Basketball. Dużo ciężkiej pracy jest jeszcze przed nim. Milicić wspomniał, że chciałby jeszcze zwiększyć swój atletyzm, by być silniejszym i bardziej wybuchowym na parkiecie. Pomogłoby mu to zarówno w ataku, jak i w obronie. I choć sam osobiście nie widziałem go na parkiecie, raz tylko jak grał w kadrze Polski przeciwko Rumunii, to widać, że mamy do czynienia z wyjątkowym zawodnikiem. Przepraszam, wyjątkowymi zawodnikami, bo zarówno Aleksander Balcerowski, Jeremy Sochan, jak i Igor Milicić Jr. są wybitnymi talentami, którzy mają szansę dostać się do najlepszej ligi świata. Ale nie jedynymi, bo jest jeszcze paru chłopaków, którzy mogą nas zaskoczyć. Na przykład Szymon Wójcik, grający na Uniwersytecie w Maryland, Kuba Karwowski z Uniwersytetu w Huntsville, czy Szymon Zapała z Uniwersytetu w Logan, o których może zrobię drugą część o kolejnych Polakach w NBA. Zobaczymy. Tym razem dziękuję Wam, dajcie znać w komentarzach, za kogo wy trzymacie kciuki. No i do następnego. Bye.